Witam Państwa bardzo serdecznie. Jako taki krótki wstęp i mogę powiedzieć rozgrzewkę dla mnie, bo jest to pierwszy w życiu podcast, jaki nagrywam, także powiem parę słów o sobie i o przyszłych planach dotyczących luźnego castu. Tak więc mam na imię Mateusz, mam 22 lata i od dziecka jestem zapalonym graczem. Co prawda teraz już nie gram tak często, ale wciąż interesuje mnie tematyka gamingu i z pewnością będę poruszał tematy dotyczące właśnie świata gier. Ale nie chciałbym, żeby ten cast był taki jednotematyczny, dlatego postanowiłem zrobić go troszkę w bardziej urozmaiconej wersji, że tak powiem. I z tego względu chciałbym nagrywać także casty dotyczące książek i będą to książki głównie biznesowe. Ale spokojnie, już tłumaczę, bo tak, gościu zapalony gamingiem, tak, ma 22 lata, więc skąd te książki biznesowe się wzięły nagle? A więc pokrótce. Kiedy miałem 18 lat, wraz z kolegą stworzyliśmy naszą aplikację, która miała być aplikacją treningową, taki powiedzmy dziennik treningowy dla osób zapalonych sportem. I no nie mogę powiedzieć, że to był jakiś wielki sukces, ale naprawdę to było bezcenne doświadczenie i opowiem o nim coś więcej w następnych podcastach. Na pewno nie pominę tej historii, bo jest tam dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia. I takie właśnie były moje początki ze sprzedażą, z marketingiem, z budowaniem własnej marki i stąd właśnie zainteresowanie tym tematem. A więc kiedy będziemy rozmawiać o jakichkolwiek książkach, będę wam podawał czyste informacje, które przekazuje autor. Chciałbym, żeby to była taka krótka forma, w której podam wam najważniejsze informacje, które będziecie mogli od razu wdrożyć w życie. Też nie chciałbym, żeby te podcasty o książkach miały jakąś strasznie długą formę, bo zdaję sobie sprawę, że teraz każdy jest zabiegany i im szybsza, bardziej przystępna forma, tym lepiej. I trzecim zbiorem tematów, które poruszę na tym podcaście, będą szeroko pojęte ciekawości w internecie, czyli media społecznościowe, YouTube, które dostarczą, myślę, takich bardziej rozrywkowych tematów. Także jeśli jeszcze tu jesteś, to dziękuję, że wpadłeś i zapraszam cię do przesłuchania przyszłych podcastów.